No ale to jest łąka proboszcza. No i burmistrz taki odważny nie jest, żeby tam tę wodę wylewać. W miejscowości Warka na Mazowszu jedna z posesji jest regularnie zalewana przy większych deszczach. Dzieje się tak dlatego, że po przebudowie takiej drogi, która prowadzi z centrum miasta w dół taką dużą skarpą, cała woda podczas deszczów leje się tą ulicą i wlewa się na tę posesję. Zalewa ogród, zalewa dom. Dramat zupełny. Ubezpieczyciele odmawiają wypłaty z polisy pieniędzy, ponieważ uznają, że tam właściwie nic złego się nie dzieje. A winna tak naprawdę jest gmina, która przeprowadziła kilka lat temu remont tej drogi. Przed remontem, co ciekawe, woda też się lała, ale lała się na drugą stronę drogi, nie do tego domu. A po drugiej stronie drogi jest łąka proboszcza. Były więc pytania do burmistrza, czy ta woda nie mogłaby się lać na drugą stronę drogi, gdzie jest tylko łąka. No ale to jest łąka proboszcza. No i burmistrz taki odważny nie jest, żeby tam tę wodę wylewać. I mówi, że może kiedyś problem zostanie rozwiązany, ale na pewno nie szybko i na pewno nie tanio.